P O V. Mama i Werka. Rubin. Malina x truskawa. Let's go.
Śmiejesz się z choroby, ale z ciebie suka. Pięknie wychowała cię mamusia. Myślisz, że wyzywanie jest takie cool, to jest tylko dla innych ból, ej. Uważasz się za brylant, no to chyba cię coś boli. No bo ciągle patrzę, jak staczasz się powoli.
Hihi.
W szkole nie uczyli cię ładnych słów, bo gównianą piosenkę wstawiasz znów, ej.
Ups.
Teraz ci muzyki się zachciało, ale nas to będzie bolało. Blanka wróć, bo my już nie wytrzymujemy. Tacy są ci nasi influencerzy, ej.
Nie no, nie mogę.
Przy tobie fagata to Madonna, że aż wala się po wszystkich kątach. Amelka widać zmuszona, tak jakby była unieruchomiona.
Coś tu poszło nie tak. Szacun dla Multiego za przesłuchanie całego brylantu.
Gośka Magical, wróć tu do nas, bo przy tobie mama Werki jest stłumiona. Miały być ambicje, no a są wyzwiska. Pokazujesz cenę swojego środowiska. Ej, miałam już depresję, teraz mam obsesję. Przy słuchaniu twój ojciec zrobił się blady, bo się wstydzi ciebie i twojej mamy.
Pa, pa.
Moja siostra by to lepiej zmiksowała. Co to miksowała twoja mama? Spokojnie, każdy musi przejść bunt dwulatka, ale to już nawet nie nastolatka.
<laughs> No, o co tu chodzi?
Na tę piosenkę płacze nawet twoja matka. Mój dziadek nawet wstał z łóżka, żeby nie musieć słuchać tego paskudztwa. Masz ukryty talent i niech tak pozostanie. Co, pewnie poskarży się teraz mamie? Mamy nie hejtować, ale co ty robisz? Lepiej zarapowałby Robert Makłowicz.
Uuu.
Mamusia i córusia niby takie cool, ale teraz taczają się gwałtownie w dół.
Uuu.
Czytać nie potrafią, że gdzieś są niżyny i robią awanturę o marne dwie dychy. Najpierw Fagata, później Eurowizja. Co się później będzie działo w twoich wizjach? Prostacja taka żmija, chociaż nie ma ego, tak wyjebanego.
Futile, futile.
Okulary zakładacie, bo się teraz nie pozbieracie. No chyba, że się poskarżysz tacie.
<laughs> Nie, poszedł po mleko. To jednak nie. Nie było to takie.
Drogie dzieci, teraz ważna lekcja. Jak ważna jest antykoncepcja?
Tutaj macie przykład, dlaczego warto jej używać.
Reakcje wszystkie są podobne, bo według was wyzywanie jest modne.
O chuj jej chodzi. Pozdrawiamy myszeczki!
Dziękujemy za odsłuchanie. Pa!